Patrz, kurwa, mówię, że truskawki nie zasadzimy z Marychą, nie? A patrz teraz i się najaramy i się najemy.
Zamknij mordę, przepocona fajo, i dawaj mi te truskawki na taśmo obciąg.
Obciąg to tak mówił do ciebie stary, jak przychodził z roboty o dwudziestej drugiej. Patrz, kurwa, do Niemiec wywozimy truskawki.
A do dupy, a nie Niemiec. Zaraz to będzie do Biedronki. Dobra, wchodzimy. A, a to se wpierdolę.
Patrz, kurwa, ile tego tutaj mamy i co my teraz z tym zrobimy?
Tutaj kurwa schowamy. Kurwa. Co ty, tu już to...
Ty, Narnia, Jezus! O! Znowu.
O kurwa! Chciały mnie zabić.
<laughs> Haha, jak ty wyglądasz jak cipa.
Czerwone kurwy. Czyli jak ty. Patrz, mam pomysł.
No i co, kompot zrobimy czy bimber?
Kurwa, bimber.
Zamknij mordę i obieraj to. Puść muzyczkę.
Ale się mnożą skurwysyny.
Kurwa, jak Rumuny. Patrz. A, mi się spocił łeb. Co, co ty odpierdalasz?
Jestem Roger Federer, kurwa.
Chyba Marian Szarapowa. Przestań jęczeć, kurwa, jak moja babka, jak się drapała po dupie.
Patrz, kurwa, jaka obierarka, kurwa.
No niby fajnie. <gasps> Ty patrz na twoje ściany! Twoje ściany dostały okresu chyba.
No chuj, patrz. Zaraz to umyję odkurzaczem.
A, przecież, przecież ten odkurzacz się lepiej niż dziwka z dwudziestoletnim stażem, nie?
Chyba stuletnim stażem, patrz.
Dawaj to, kurwa, węzeł się zrobił. Wę...
Ty jest... Ty jest, kurwa.
Węzeł waszych... Patrz jaka! Jaka kurwa akrobatyka.
Węzeł.
Ja tutaj koło z twojego dyliżansu, co stoi pod domem, podłączę. I kurwa drabinę. Dobra. Napierdalamy.
Wszystko działa jak należy.
Dobra. Jedziemy z koksem.
O.
Siup! Siup! To jest kurwa dopiero produkcja.
Kurwa, ale to zajebiście wymyśliłem.
Ta, ty wymyśliłeś. Ty kurwa nigdy nic nie potrafisz do... dobrego wymyślić.
Dobra, nie zesraj się.
To a co, już się zapełnił odkurzacz?
No chyba, czekaj, muszę mu do dupy zajrzeć.
Kurwa, anal z odkurzaczem.
Ach, ach, ach. Ciul.
No i od nowa jedziemy z koksem. Dobra. Co jest kurwa? Ej, wciągnęło tą sukę, weź ją tam.
Kurwa, nic tam nie ma.
Weź przestań penetrować dziurę z odkurzacza. Co? Czekaj, ja ją spróbuję przetkać.
O kurwa! Gdzie ja jestem?
Je... Ja pierdolę, Indianin.
Nic kurwa nie widzę. Ratunku kurwa, pomóż mi.
Sąsiad, co to odpierd... Jezus ma... O! A, odkurzacz mnie wciąga. Pff. Kurwa.
Coś ty kurwa zrobił najlepszego.
O, ja pierdolę. Puść mnie ty szmato jebana, ci kurwa pokażę zaraz, kto tutaj wymiata.
Mówiłem ci, że to świetnie dziwka.
O kurwa. Wyłaź, kurwo.
W- właśnie uprawiam Kamasutrę z drabiną. A, o, o, tak żyję.
Czekaj, zaraz ci pomogę. Żyjesz?
Ale masz ryj.
Ja też. Jak burak, kurwa. <laughs>
Widzisz? Masz tutaj prysznic, kurwa. Właź tam i wskakuj do pralki.
Chyba cię pojebało.
Kurwa, Jezus. No nieważne, do prania będzie. Dobra, podnosimy tą szmatę, dawaj. I ładujemy. I kurwa, włączaj.
No, a ty chciałeś, żebym kurwa prysznic brał w pralce.
A, to tylko ci się przesłyszało.
Tak się kurwa robi wino marki pierdol.
Włączaj wirowanie.
Dobra.
Ty, Maryśka wyleciała. O Jezus! Patrz ile tego ja, jak się zjaramy. Kurwa, sąsiad, weź, co ty chcesz w pralce zamieszkać?
No a, a gdzie moje kurwa te truskawki?
Ty popierdolony durniu, następnym razem korek w wannie zatkaj.
Dobra, mamy w chuj tych truskawek, to wszystko powinno być dobrze.
No kurwa, korek z dupy wyciągnął. Dobra, patrzymy. Ale coś mi tu nie pasuje, wiesz?
Co ci znowu nie pasuje? Masz jakiś problem? O,
Kurwa, pralka dostała okresu, ja pierdolę.
o kurwa, jaki kisiel.
Eee. Dawaj, zrobimy zapasy w kiślu.
Te. Smakuje jak okres twojej starej.
Dobra, przestańmy już o tym mówić, bo mi się niedobrze robi. Twój wózek dziecięcy? Co to za kurwa cukier?
To jest cukier. To jest kurwa kokaina.
Aha! A! To dobrze. Dodajmy jeszcze spermę byka i włączmy na wirowanie razy tysiąc.
Zajebiście.
No i kurwa rządzimy. No.
Ja to mam łeb. Nie to co ty kurwa.
Kurwa, jak kartofel masz łeb.
Patrz.
O, żydowski palnik. Znaczy nazistowski, co tam Żydków palili. O, pff, fuj, kurwa.
No i co kurwa?
No to tyś zrobił koktajl.
Ty masz łeb jak kartofel, a nie ja.
Po chuj ci maść do tego.
To jest moja własnoręcznie...
O, o fuj.
To jest moja własnoręcznie zgromadzona sperma i teraz będę się jarał, że wszyscy w Biedronce będą wpierdalali moją spermę.
Tak, a najpierw ją... A najpierw ją w dupie miałeś, a teraz do buzi, świntuchu.
Kurwa w jajkach, a nie w dupie. Ty to cię kurwa nie znasz w ogóle.
Ech. Ty nie masz ja... Kurwa, znowu żeśmy zjebali.
Ty zjebałeś.
A ty co, spacer farmera?
Patrz. Spirytusu zapomnieliśmy.
A, no widzisz, a ja głupi. Dawaj, wrzucamy.
Zaraz musi się gotować w tym spirytusie.
No, spirytus zsie, sam zsiesz.
No.
Spirytus zajebista rzecz. No i zobacz, kurwa, dwa tysiące trzeci przeterminowane, ale chuj.
No to teraz można to sprzedać do Biedronki.
No i do Kauflandu.